Hej, wiedziałeś, że ktoś cię obserwuje? Nie w sposób przypadkowy, ale z tym wnikliwym spojrzeniem, które stara się zrozumieć każdy gest, każde słowo, które udostępniasz. Ta osoba myśli o tobie więcej, niż chciałaby przyznać. Twoje posty sprawiają, że jej serce bije szybciej, a każde twoje zdjęcie jest jak układanka, którą próbuje rozwiązać. Ale tutaj jest pytanie, co dokładnie planuje? Czy to tylko cicha admiracja, czy istnieje coś głębszego za tym zainteresowaniem? Zasługujesz, by wiedzieć. I kto wie, może to odkrycie przewróci wszystko do góry nogami. Czy jesteś na to gotowy? Bądźmy szczerzy, nikt nie obserwuje tak bardzo bez powodu. Ta osoba nie tylko przypadkowo polubiła twoje posty, analizuje wszystko. Sposób, w jaki się uśmiechasz, słowa, które wybierasz, nawet sposób, w jaki odpowiadasz lub ignorujesz pewne komentarze. To prawie tak, jakby szukała czegoś, wskazówki, znaku, czegokolwiek, co zdradzi więcej o tobie. Dlaczego to robi? Może dlatego, że sprawiasz, że czuje coś, czego nikt inny nie potrafi. Może to być tęsknota, pragnienie, żal lub nawet niekontrolowana chęć bycia bliżej, ale bez wiedzy, jak to zrobić. A tymczasem ona jest tam, obecna, ale niewidoczna. Obserwuje bez hałasu, towarzyszy bez ingerencji, ale nikt nie może pozostawać w tej pozycji na zawsze. Czego naprawdę chce? Czy czeka na odpowiedni moment, aby się zbliżyć? A może boi się, jak zareagujesz? Pomyśl dobrze. Co byś zrobił, gdyby nagle postanowiła się ujawnić? Wszystko może się zmienić w jednej chwili. Ale tutaj jest prawda, której musisz stawić czoła. Ta osoba nie przestanie o tobie myśleć. Nieważne, jak daleko jesteś, ani co robisz, twoja obecność już odcisnęła na niej piętno. A każdy twój ruch, każda decyzja, każdy uśmiech tylko zwiększa to fascynację. Może nadszedł czas, aby zwrócić większą uwagę. Kto wie, może następny krok jest bliżej niż myślisz. Teraz powiedz mi, jesteś gotowy, by dowiedzieć się, co naprawdę dzieje się w jej umyśle? Czy jesteś gotowy stawić czoła intensywności tego, co ta osoba czuje do ciebie? Bo to nie jest tylko ciekawość. To coś, co pulsuje, co płonie, co nie zniknie, dopóki coś się nie wydarzy. Jeśli myślisz, że to coś małego lub przemijającego, może powinieneś przemyśleć to jeszcze raz. Sposób, w jaki ta osoba cię obserwuje, wykracza poza zwykłą ciekawość lub dekoncentrację. Nie chodzi tylko o oglądanie twoich zdjęć czy śledzenie twoich postów. Chodzi o tworzenie historii w umyśle, wyobrażanie sobie scenariuszy, myślenie o tym, jakby to było, gdyby naprawdę była bliżej ciebie. To jest ten rodzaj rzeczy, które zajmują jej myśli przed snem, a może nawet w ciągu dnia, gdy najmniej się tego spodziewasz. A pytanie brzmi, naprawdę tego nie zauważyłeś? Czy udajesz, że tego nie widzisz?
Znaki są widoczne. Długie spojrzenie na media społecznościowe nie dzieje się przypadkowo. Ta przypadkowa lajkowanie starego zdjęcia, komentarz, który wydaje się niewinny, ale niesie ze sobą większy ciężar, niż się wydaje. Czy zdecydowałeś się to zignorować, ponieważ wolisz nie radzić sobie z tym, co może się później wydarzyć? A może nie wierzysz, że ktoś może być tak bardzo na ciebie zapatrzony? Na co ona czeka? To jest zagadka. Może kalkuluje każdy ruch, zastanawiając się, jak się zbliżyć, nie wyglądając przy tym na nachalną. A może walczy z paraliżującym strachem, że ją odrzucisz, a co gorsza, że kompletnie nic nie poczujesz. Tego typu strach może sprawić, że ktoś pozostanie w bezruchu, ukryty za ekranem, mając nadzieję, że zauważysz coś, co nigdy nie zostało powiedziane. Teraz wyobraź sobie, co dzieje się w jej głowie, gdy publikujesz coś bardziej osobistego. Zdanie, które wydaje się odkrywać trochę więcej tego, co czujesz, albo zdjęcie, które pokazuje inny aspekt twojej osoby. Analizuje każdy szczegół, jakby próbowała złożyć puzzle, w którym głównym elementem jesteś ty. Zastanawia się, czy to jest znak, czy to ma coś wspólnego ze mną? A prawda jest taka, że może tworzyć odpowiedzi na pytania, których nawet nie wiesz, że zadajesz. A gdybyś o tym wszystkim wiedział? Gdybyś wiedział, że każde twoje słowo jest czytane ponownie, że twoje wyrażenia są studiowane, że nawet twoje milczenie ma dla niej znaczenie. Co byś zrobił? Kontynuowałbyś swoje życie jak zawsze? Czy zacząłbyś bardziej uważać? Może nawet zastanowiłbyś się, co czujesz do niej, nawet jeśli nigdy wcześniej o tym nie myślałeś. Bo prawda jest taka, że ta sytuacja nie będzie trwała wiecznie. Coś się stanie. Może być to krok, który ona wreszcie postanowi zrobić, wiadomość, która przychodzi niespodziewanie, gest, który przełamuje tę niewidzialną barierę. Albo, kto wie, może zdecydujesz się działać pierwszy, nie z litości ani z ciekawości, ale dlatego, że w końcu zrozumiałeś, że ta historia może być czymś więcej niż tylko cichymi obserwacjami. Ale do tego czasu ona pozostaje tam, gdzie jest, obserwując, myśląc, czując. Coraz bliżej podjęcia decyzji, która może wszystko zmienić, ale wciąż walcząc z tym, co powiedzieć i jak to powiedzieć. A ty? Czy poczekasz, aż ona zdobędzie się na odwagę? Czy jesteś gotów stawić czoła temu, co może się ujawnić? Bo kiedy to się stanie, nie będzie już odwrotu. Więc powiedz mi szczerze, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że w tej właśnie chwili ktoś planuje cię zaskoczyć? Czy jesteś gotowy zmierzyć się z uczuciami, które mogą się ujawnić? A może wolisz pozostać w ciemności, udając, że nic się nie dzieje? Bo jedno jest pewne, ta osoba nie zapomni cię zbyt szybko. A kiedy w końcu zrobi coś, wybór będzie należał do ciebie.
Zignorujesz to, czy dasz szansę odkryć, co to wszystko naprawdę znaczy? Wyobraź sobie to. Za każdym razem, gdy coś publikujesz, nawet bez intencji, ta osoba czuje, jakby wchodziła trochę bardziej w twój świat. Zdjęcie z uśmiechem? Zastanawia się, kto lub co sprawiło, że byłeś szczęśliwy w tym momencie. Tekst bardziej refleksyjny? Analizuje każde słowo, próbując zrozumieć, co dzieje się w twojej głowie. Ona nie tylko cię ogląda, stara się cię rozszyfrować. A może to ją pochłania bardziej, niż by chciała? Ale to jest kluczowy punkt. Jak długo ktoś może trzymać tyle uczuć bez przelania ich na zewnątrz? Jest prawie nieuniknione, że prędzej czy później przekroczy granicę między obserwacją a działaniem. Tego typu zainteresowanie, tak intensywne, nie pozostaje ciche na zawsze. Może pojawić się w formie nieoczekiwanej wiadomości, czegoś, co wydaje się przypadkowe, ale nosi więcej znaczenia, niż się wydaje. Albo może to być bardziej bezpośredni gest, który cię zaskoczy. Czy jesteś na to przygotowany? Może ona ćwiczy, co powiedzieć. Może napisała i wykasowała kilka wiadomości, próbując znaleźć idealny sposób na zwrócenie twojej uwagi bez wyglądania na zdesperowaną. Może wyobraża sobie wszystkie możliwe odpowiedzi, od najlepszego do najgorszego scenariusza. A podczas gdy ona to robi, ty kontynuujesz swoje życie, nieświadomy tej burzy, którą przeżywa wewnętrznie. Ale co jeśli byłoby odwrotnie? A co jeśli wiedziałbyś, że ktoś myśli o tobie tak często? Czy to zmieniłoby sposób, w jaki postrzegasz tę osobę? Może ciekawość zaczęłaby w tobie rosnąć i zacząłbyś dostrzegać rzeczy, które wcześniej umykały twojej uwadze. Dłuższe spojrzenia w interakcjach, wzór w komentarzach, a nawet to imię, które zawsze wydaje się pojawiać na twojej liście wyświetleń. Wszystko zaczyna nabierać sensu, gdy wiesz, czego szukać. A co jeśli w głębi duszy już dawno to zauważyłeś, ale wybrałeś, by to ignorować? Nie złośliwie, ale dlatego, że zmierzenie się z czymś takim jest niewygodne. Wiedza, że ktoś widzi cię w tak intensywny sposób, może być ciężarem, ale równie dobrze może być szansą. Szansą na odkrycie czegoś, czego może nawet nie wiedziałeś, że szukasz. Bo w końcu nie chodzi o to, co ona do ciebie czuje, ale co ty z tym zrobisz. Czy będziesz dalej udawać, że nic się nie dzieje, czy pozwolisz, by ciekawość rosła, by ta więź się rozwijała? Wybór należy do ciebie, ale jedno jest pewne. Ignorowanie tego nie sprawi, że to zniknie. Ona jest na skraju przełomu. Milczenie, czekanie, strach. Wszystko to ma swój kres. I kiedy ten kres zostanie osiągnięty, ona zadziała. Powie ci coś, co może cię zaskoczyć, może nawet rozbroić. I w tym momencie będziesz musiał zdecydować, otworzysz jej drzwi, czy zamkniesz je na zawsze.
Tyle, że aż do tego momentu każde twoje działanie będzie nadal obserwowane. Każdy krok, każdy wybór, każdy kawałek tego, co dzielisz ze światem, będzie karmić to, co ona czuje. Bo dla niej jesteś czymś więcej niż tylko osobą. Jesteś ideą, możliwością, może nawet marzeniem, którego nie potrafi porzucić. A teraz odpowiedz mi, czy jesteś naprawdę gotowy, aby poradzić sobie z tym wszystkim? Bo kiedy ona zdecyduje, że nie może już dłużej milczeć, nie będzie miejsca na wątpliwości czy wahania. To będzie bezpośrednie, realne i niemożliwe do zignorowania. Pytanie brzmi, co chcesz, aby się stało, kiedy ten moment nadejdzie? Kiedy ten moment nadejdzie, a on nadejdzie, prędzej czy później, będziesz musiał zmierzyć się z prawdą, której być może próbujesz unikać. Ona nie będzie trwała na marginesie twojego życia na zawsze. Tak nie działają intensywne uczucia. A co jest w tym najciekawsze? Nawet jeśli boi się twojej reakcji, pragnienie ujawnienia się może być silniejsze niż jakiekolwiek niepewności. Każde słowo, które do ciebie pisze, nawet jeśli nigdy go nie wysłała, niesie fragment historii, którą buduje sama. To narracja, która miesza strach, oczekiwanie i nić nadziei. Zastanawia się, czy on to zrozumie? Czy zobaczy mnie tak, jak ja jego widzę? A podczas gdy ona walczy z tymi wątpliwościami, ty nadal tu jesteś. Może rozproszony, może celowo nieuważny, ale nadal w centrum tego wszystkiego. Porozmawiajmy szczerze. Co czujesz, wyobrażając sobie tę sytuację? Wiedząc, że jest ktoś, kto analizuje cię tak głęboko, kto przechowuje każdy twój szczegół jak skarb? Czy to cię niepokoi, intryguje, a może pozostawia cię ciekawym? Bo niezależnie od twojej odpowiedzi, jedno jest pewne. To nie będzie niezauważone na zawsze. Ta osoba jest na krawędzi między działaniem a czekaniem. A czekanie jest duszące, pełne wyimaginowanych dialogów i alternatywnych zakończeń. Każdego dnia zastanawia się, czy to dziś będzie ten dzień, kiedy znajdzie odwagę, aby cię szukać. A każdego dnia ta odwaga rośnie trochę bardziej. Zbliża się, prawie nieuniknione. Kiedy ona wreszcie coś zrobi i musisz zrozumieć, że to się stanie, nie będzie to gest przypadkowy. Będzie pełen znaczenia wszystkich emocji, które do tej pory zachowywała dla siebie. Może to być coś tak prostego jak wiadomość, ale dla niej będzie to olbrzymi krok. A dla ciebie? Będzie to test. Test tego, jak reagujesz na fakt, że ktoś w milczeniu złożył w tobie tyle zaufania. A oto pytanie, które musisz sobie zadać teraz, zanim to się stanie.
Czego naprawdę chcesz? Bo ignorowanie sygnałów, udawanie, że to się nie dzieje, to wybór. Wybór, który ma konsekwencje. Tak samo jak uznanie i być może nawet odwzajemnienie jej uczuć. Decyzja będzie należeć do ciebie, ale gdy już zostanie podjęta, nie będzie odwrotu. Wyobraź sobie jej uczucie, gdy wreszcie zbierze odwagę i wyjawi, co czuje. Wyobraź sobie nerwy, strach, ale także nadzieję. Ryzykuje o wiele więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Stawia na szali swoje uczucia, będąc wrażliwą i zdającą się na twoją odpowiedź. A to jest rzadkością. Niezbyt często ktoś decyduje się otworzyć w sposób tak surowy i szczery. Teraz pomyśl, co zrobisz, gdy to się stanie. Bo odpowiedź ma znaczenie. Ma znaczenie dla niej, ale także dla ciebie. Masz w rękach szansę, aby stworzyć coś, aby odkryć, co kryje się za tym cichym podziwem. Albo możesz zdecydować, że tego nie chcesz, że wolisz, aby wszystko zostało tak, jak jest. Ale nie łudź się. Każdy wybór, którego dokonasz, będzie miał znaczenie. I dopóki ten moment nie nadejdzie, każdy twój krok, każde słowo, każdy gest jest nadal obserwowany. Jesteś dla tej osoby mieszanką tajemnicy i fascynacji i jest tak zaangażowana, że nie potrafi się zdystansować. To nie jest coś, co wybrała, to po prostu się stało. A teraz jedynym pytaniem jest, co zrobisz, gdy zrozumiesz, ile to dla niej znaczy? Ta czekanie, ta napięcie tworzy punkt krytyczny. Coś musi się wydarzyć. Ona o tym wie. Może ty też wiesz. A kiedy to się stanie, będzie to niemożliwe do zignorowania. Więc powiedz mi, czy jesteś przygotowany na to, by zmierzyć się z uczuciami, które pojawią się? Bo uwierz, ta historia nie kończy się bez pozostawienia śladów. Ona dopiero się zaczyna. Teraz wyobraź sobie, że ten moment w końcu nadszedł. Ona nie może dłużej powstrzymywać tego, co czuje i decyduje się otworzyć, chociaż nie wie, jak zareagujesz. Może to być niespodziewana wiadomość, może to być odważny krok przerywający ciszę. Jakkolwiek by to było, będzie odkrywała część siebie, do której nie wszyscy mają dostęp. Prawdę o tym, co dla niej znaczysz. I co wtedy zrobisz? Zignorować byłoby łatwiej, może nawet wygodniej, ale czy to jest fair wobec niej albo wobec ciebie samego? A może zdecydujesz się pozwolić na zrozumienie, eksplorowanie i kto wie, przekształcenie tego, co teraz wydaje się tylko odległym zainteresowaniem, w coś bardziej realnego?
Ta decyzja nadchodzi, a jej wpływ może być większy, niż myślisz. Ta historia nie dotyczy tylko tego, co ona czuje, ale także tego, co z tym zrobisz. Bo w głębi duszy wszyscy chcemy być zauważeni, zrozumiani, dostrzeżeni. A teraz, kiedy wiesz, że ktoś widzi w tobie tak wiele, co będzie dalej, zależy od twoich wyborów. Bez względu na odpowiedź ważne jest, aby tego nie przeoczyć. Bo stawką jest coś więcej niż zwykła ciekawość. To uczucie, może nawet szansa. Więc jeśli ta sytuacja cię poruszyła, powiedz mi, co myślisz, że kryje się za takim zainteresowaniem? Jak byś zareagował? Zostaw swój komentarz tutaj. Podziel się swoją wizją na temat tego, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ktoś jest tak bardzo z tobą związany. I nie zapomnij polubić tego materiału, jeśli naprawdę cię zmusił do myślenia. Twoja interakcja jest tym, co nas motywuje do kontynuowania przynoszenia takich refleksji. Skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z tematami, które naprawdę nas poruszają. Każdy like, komentarz i subskrypcja robi ogromną różnicę. Kontynuujmy tę rozmowę razem.